Słucham, piekarnia?
Masarnia!
Jaka masarnia?
To masarnia!
Halo?
Czy to masarnia?
Nie, nie, to nie masarnia.
Jak masarnia G S.
Nie, nie, to pomyłka.
A ty gdzie ja dzwonię?
To nie, nie masarnia.
No jak, no przepraszam. Jak jest masarnia, to ja dzwonię do masarni.
Ale to nie jest masarnia.
No jak, no proszę pana, przecież wiem, gdzie dzwonię.
To nie jest masarnia.
Powiem pan, jak to z tym masażem, ta, masarnią tam jest?
Ale to nie masarnia, to pomyłka, proszę pana.
No ale jak nie, no to może pan nie wie, gdzie pan robi, no. Gdzie pan robi?
Nigdzie nie robię.
Gdzie pan robi?
Nigdzie nie robię.
No jak nie, pan nigdzie nie robi, jak dzwonię i przecież pan odebrał, słyszę, że pan jest w pracy.
Ale to nie jest masarnia.
To co to jest?
To jest piekarnia.
Czyli to nie masarnia.
No nie.
A może pan nie wie, że tam jutro będzie masarnia, bo ja szefa znam w tej sprawie, dzwonię, nie?
No nie wiem.
Dobra, pan umie masarnię w masarni robić?
Nie.
No umie pan czy nie? Pan piecze chleb, ale umie pan przy mięsie?
No nie, no proszę pana.
Kiedy pan może się przyuczyć?
Ja nic nie będę się przyuczał, bo przecież ja pracuję w piekarni.